A jak się tutaj podgłaśnia? W tym ośmierze?
Tym górnym przyciskiem takim małym.
Góry koło antenki.
A pokazywałeś jej w razie czego, jak się podgłaśnia, bo nie?
Ja, ona się uczyła.
A Tomek jej chyba pokazywał.
O, Kevin jej pokazał, ale nie wiem, co tam jest.
A tak w rękawicach to trudno wyczuć, nie?
No.
Dlatego fajne są te z pokrętłami.
Aha.
Na przykład jak my braliśmy teraz niedawno tą cenę, no to woleliśmy wziąć z pokrętłem, nie? A później wymacać te guziki to...
No z początku ciężko się do tego nauczyć, przyzwyczaić, ale czym dłużej to masz, tym łatwiej, nie?
Przyzwyczaić.
A tutaj przerwia, nie? Co ty, Artur, znowu chcesz macać?
<laughs> Ej. Mareczku, spokojnie.
Guziczki mu w głowie.
Ja pier...
Może jakieś zapędy za duże.
<laughs>